Cześć, z tej strony Zinteryy. Dziś otwieramy sobie na spokojnie Mewtwo Union Boxa. Dostałam go na Mikołaja. Zresztą będzie nam się tu wcinać. Łącznie razem z elfami. I co? Wpisujcie w komentarzu, jaki Pokémon kojarzy Wam się najbardziej ze świętami. Fajnie by było, żebyście powiedzieli dlaczego. Bo do wygrania jest ręcznie robiony Pokémon. Kilka osób pewnie już widziało, jak takie Pokémony wyglądają, bo zajmuję się ich sprzedażą. No a teraz lecimy z boksem. Mamy cztery małe promeczki, tworzące jedną dużą. O właśnie, taką. Zaraz sobie wszystkie wsadzimy w koszulki. Jumbo też później wyląduje w koszulce. Tu kody dla Was. Profesor Burnet. No i co? Wyciągniemy sobie teraz promeczki. Jak widać, mamy tutaj cztery dodatki. Cztery boosterki. Otworzymy je wszystkie dzisiaj. Komentarze konkursowe wpisujcie proszę do 23, bo pewnie w Wigilię coś tam wpadnie i będziemy otwierać, będziemy losować, żeby zaraz po świętach wysłać nagrodę. Ok. Promki do góry. Rozłożymy je sobie i lecimy. Evolving, Chilling, Vivid i Sword Shield. Będę otwierać od najstarszych i zobaczmy, co się trafi. Proszę, kod. Ok. Dottler, Mantine, Quick Ball, trenerzy osobno, Rhyhorn, Cheetle, Cotton, Clobbopus, Yamper, Snom na rewersie. O, i Laprasik VMAX. Ładny arcik. Od razu sobie go wsadzę w koszulkę.
No, coś gubi rozdzielczość. No, dodatkowo trochę się buja statyw, ale mam nadzieję, że coś tam będzie widoczne. Ok, profesorka na trenerów, Lapras do góry. Lecimy z Vividem. Ups. Kodzik. Możecie pisać też komentarze, ile razy pojawiły się elfy na filmie. To będzie taka mała nagroda pocieszenia. Nie powiem jaka. Ok, lecimy. Hachut, Joltik. Znowu Koton, tym razem psychiczny. Energia na rewersie. Palma, ręka Mikołaja. Chyba mu się ten Lapras spodobał. Ok. Elf kradnący mandarynkę, proszę bardzo. Biały kodzik. 3 w przód. Obracamy, lecimy. Doktor Ledian, Peonia, Grookey, Aron, Snorant, Venipede, Eno, znowu kradnące elfy. Caitlyn na rewersie, Gardevoir, Holo. To też później wszystko trafi w koszulki, spokojnie. Nie ostatni booster. <clears throat> No, tego już nie skomentuję. I znowu biały kot. 3 w przód. I lecimy. Avalugg, Ribbon, Eevee. I co mamy? Dracozolt, pałeczka. Fajnie. Koszulkę od razu. No, jeszcze raz przypominam, publiczne suby, lajki, żeby wziąć udział w konkursie. I tym miłym akcentem zaczynaliśmy Laprasem, kończymy Dracozolt. Dzięki za uwagę. No i cześć!